Zastanawiasz się, jakie wybrać drewno do sauny? Nie każde sprawdzi się tak samo dobrze. Po pierwsze, liczy się miąższość drewna. Im miąższość jest mniejsza, tym lepiej sprawdzi się w saunie. Dlatego unikaj drewna o dużej miąższości, gdyż ono nagrzewa się najbardziej i podczas saunowania możesz oparzyć swoją skórę. Najczęściej wybiera się osikę, lipę lub świerk. Są to rodzaje drewna, które mają najmniejszą miąższość, są przyjemne w dotyku i ładnie pachną. Przy drewnie iglastym pamiętaj o gniazdach żywicznych. Wysoka temperatura może sprawić, że żywica zacznie wypływać. Dobrze dobrane drewno to nie tylko wygląd, to również komfort i bezpieczeństwo w Twojej saunie. Więcej praktycznych informacji znajdziesz na naszej stronie saunolog kropka p l.